Ja widzę, wystawcie łapkę w górę, suba. Dobra, ty to weźmiesz.
Jak, jak po żniwach skończymy, zanim pojadę prasować, jak skończysz odcinek następny, to ten, coś ci powiem.
No. No. Dobra.
Bo mieliśmy jedną rzecz zrobić, a zapomnieliśmy.
Mhm. Jakiej?
To?
Coś ważnego czy nie?
Bo mieliśmy prasę jechać oglądać, bo dzwonił teraz do mnie ten facet o prasę.
Ale po co tą prasę chcesz zmieniać? Dobra jest.
No bo kuźwa szybciej pójdzie.
Dupa nie szybciej.
O, tamta prasa akurat jeździ szesnaście na godzinę.
A ta ile?
dziesięć.
Ile ci to zmienia? Mam akurat pięć więcej.
sześć na godzinę szybciej.
No ta, ta, ta. To było nie robić poprzeczniaków, to bym ja prasował. Byś nie wymyślał.
Co ty robisz? Co za mijaki robisz?
Nie wiem. Schowaj mi tą różę, bo zaraz łbem w nią wjadę.
Pozwolnij.
Nie.
Ja może nie chowam. Dobra.
No, większy zator bez problemu idzie. Z tymi przyczepami.
A to co, mały gówniak nie dawał rady?
No nie.
Mówiłem, weź łówce, co to ty żeś się uparł do tego Zetora.
Chciałem go przedostawać w ten. No i wziąłem ze Zatora z powrotem. Do dużego.
Ujej, było lepiej brać pole jakieś ze soją w dzierżawę. To trochę pieniądza było.
Eee, tam. Ale tam to było fajne, bo było, wiesz, pole mi się podobało, a nie to.
Cioto, po co żeś... Ja pier... Cholera, żeś wyciął to drzewo zasrane.
Co? Co?
Czym ci to przeszkadzało? Na co wyciąłeś to drzewo?
Przeszkadzało mi.
Czym?
Się blokuje za, o, o nie cały czas, jak jechałem.
To było trochę cofnąć i odbić w prawo. Nie trzeba było już wycinać.
Nie. Tak to nie będzie przeszkadzać mi już w ogóle.
Jak to teraz wygląda?
No, no jak? Normalnie.
Ścięte drzewo leżące na polu. Kurwa mądre.
Będzie czas, to przy przyczepę weźmie, pozbiera i pojedzie. sześćdziesiąt procent mam. Nie dojadę do końca. Ile masz?
Stówę.
A.
Ty, jakie jeszcze pole mamy?
Żadne.
Dobra. No kur... Debilu.
Chciałem cię wysypać. Kurwa. Zahaczyło.
No.
Czekaj, bo ja... Patrz.
Stój.
Ale <clears throat>
Co tam u ciebie tak się ktoś tam gadał?
Nie.
Tak nie.
No nie.
Tak nie. Aż wysypasz to na
No nie. Dotkniesz? Debil?
Nie myślałem, że walnę.
To już nie było poczekać u góry i do, podjechać ciągnikiem?
Nie. Nie było. Zobacz, Zetor, Zetor. Pędzi Zetor. dwadzieścia jeden na godzinę, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć. Skubany. A i pierwsze co, co zrobisz, jak wrócisz na podwórko, to pojedziesz, weźmiesz ciągnik Zetora czy Ursusa swojego, pojedziesz po wózek na header, który ty tam zostawił. A ten kombajn to tam na sklep zostaw.
No i chuj. No i chuj.
Pełny silos.
Tak. Wezmę tą przyczepę tam gdzieś wstawię i niech stoi. No, bo ja o studnię zaczepiam, dobra.
No ty wiesz, że ona może... Ona może stać na podwórku, tylko ja plandekę zakryję.
Wiem. Bo ją chcę tam z tyłu dać, bo tu mi... Widzisz, kur... O, dobra, przeszło.
Już bym dwa razy szybciej to zrobił, ja bym podczepił to na tył.
Wyminiesz? Bo do tyłu wolności. Znaczy może dwanaście, ale biegu nie zmienię. Zetur. Ktoś te agregaty postawił, ja. Na pewno, na pewno tu coś ten.
Nie wiem, dwa razy szybciej by było, jakbym podczepił to pod tył. No to nierozumny podczepił na przód.
Bo lepiej jest gdzieś cofnąć nią. Ja chcę tam wcofać.
Co wcofywać, jak wystarczy wjedziesz jak tam. Ja chłopie z tymi przyczepami wjeżdżałem. Ja tam w ogóle żadną nie wkopałem.
Dobrze. Ja nie znaczy ty.
Nieźle ci idzie to wcofywanie.
No bo tu jest ciasno. Weź mnie ci <laughs> denerwuj nawet. Ty tu kurwa ustawiał i...
Ja już bym, ja już bym ją wjechał i wyjechał.
Mhm. Się nie zesrał.
Ja wiem.
Dawaj, Zetor, no rozerwij tę ścianę.
Ja pierdzielę, nie mogę.
Tu ją postawię i niech stoi.
Ty jesteś jednak szachmistrz normalnie. Nie mogę. No dawaj.
No tak, to się cofa dobrze. <laughs>
No pokaż, jak ładnie umiesz cofywać.
Dobra. Czekam, bo Zetor już w tę stronę idzie.
Coś chyba nie tak. No, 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 no. A że się pięknie wstawił?
<laughs> No nie?
Normalnie fiu, fiu, fiu.
No.
Dobra, daj mi to, ja ją wprowadzę tak, żeby było dobrze.
Nie. Nie. Nie dam ci jej. Ja sobie to ogarnę. A Zetor jest za duży po prostu.
Tak, tak, no.
Naprzód. No tak, za długi jest. Serio mówię.
Dobrze, dobrze.
Ma kuźwa wolną halę, to zostawił na łące. Nie no, kurwa Big Brain.
Ale po co plandeka jest? Debilu.
A będzie grad, zrobi dziury w plandece.
Sru tu, tu. A sobie kupisz nową. Plandekę się kupi i będzie.
I ją kupowałeś.
I nową plandekę i tyle, no.
Dobra, wrócę na gospę, to ją postawię.
Nie. Ci kurwa postawię.
Jak Bóg przykazał. Jak Bóg przykazał.
Ja ci postawię, a ino ją przestawisz. Ino metr ją przestawisz, ty normalnie.
No przestawię, zobaczysz.
Ino cię po prostu ubije.
Co?
A gówno.
Mhm. Jak ty wuja ledwo biegasz.
No, byś się nie zdziwił.
Wuja, bo zaraz komornik przyjedzie. Za kredyt niespłacony.
Do sąsiada już ma przyjechać za tydzień.
A do ciebie jutro.
Zadłużony jest.
Kurwa, klapa się nie zamykna. Bo ja te twoje szajstwo gówniane nie działa.
Co masz problem?
Bo się klapa nie zamyka.
To weź młotka i dobij. Albo ja cię tam pojadę dobić młotkiem.
Klasa to by szło. Mm. Klasa to by szła. szesnaście na godzinę.
Ty, ty, ty.
Już bym miał trzy rządki sprasowane. A tym szajstwem muszę dziesięć na godzinę. Jeszcze się wałek już grzeje.
Ty, ty, ty. Ty, ty.
Od, odwrot, takie, obro, takie, takie obroty mocne, że aż się wałek grzeje.
Mhm, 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 mhm. Aha, aha.
Ile minut?
Chuj. Dwadzieścia.
Czy ty te przyczepy wprowadziłeś? Czy ty te kurwa przyczepy wprowadził? No dobra, widzę już gdzie. A, ciągnie, ciągnie, no dawaj, ciągnij.
<laughs>
No. <laughs> Dawaj, dawaj. Da, dasz radę.
Bo tym, tym za dam radę.
Gdzie ty tam tą przyczepę drugą żeś wprowadził?
Stoi.
Gdzie?
No tym. Przed podwórkiem.
Nie stoi.
Przed podwórkiem stoi.
A dobra, tu stoi. No ale... Boże! Piękniej jak tamtym!
No dawaj, no, dasz radę, no. No dawaj, twoje umiejętności cofania.
No teraz się udało, zator jest krótszy. Zator jest krótszy. No cof, cofnąć bym też cofnął.
No, dawaj, dawaj. Tylko nie zastaw rozrzutników.
A mówiłem, że ten krótszy jest. Co?
No. Tylko nie zastaw rozrzutników.
Dobra.
Opie, ja już bym to postawił tak, żeby... Bym się nawet nie bawił w żadne cofanie. Ty jakieś cofanie, sranie.
To ma tak nie stać. Debilu. Bo ja ci mogę zaraz zrobić cofanie.
Co?
Obiad sprzed dwóch dni ci wyjmę. Ty taką cofkę będziesz miał.
A powiedz mi, po co ty to cofasz? Co ci to da?
Bo lubię. Bo lubię.
Ale chłopie, byś wjechał równo obok rozrzutników i była nie stała, to te cofa.
No dupa. I chłopie cała wiata zajęta, no.
A wiesz, że będziesz musiał za nie dobierać, bo ja te dwie przyczepy będę zabierał.
No i dupę będziesz sobie zabierał.
Już było dobrze, to ten musiał do przodu.
Ja ci będę zabierał, no. To jest moje gospodarstwo, nie twoje. Czekaj, zaraz, zaraz.
Ale będę je brał do czegoś, no Jezus. No nie wiem, co ci dało to, że teraz wcofałeś sobie tak. Ej.
Co tam miałczysz?
Mówię, co ci dało to, że sobie tak wcofałeś to.
Uspokój się, bo ci naprawdę obiad sprzed dwóch dni z brzucha wyjmę.
Ale ja się tylko pytam, co ci to dało, że sobie tak wcofałeś. I w czym by była różnica, jakbyś normalnie wjechał jak człowiek?
Dało mi.
Co ci to dało?
Mi dało.
No co ci dało? Twój pokaz umiejętności cofania przodem?
No, mi dało. Ta.
Nie wiem, co ci, nie wiem, po co ci to... Nie wiem, ty jakiś inny jesteś.
Tak jak ty.
Ja nie... A dobra, już się Sonia dokłócił.
No. Uspokój się, bo jeszcze cię do miasta z powrotem wyślę.
A wiesz, że teraz musisz szczepić te dwie przyczepy?
Mhm. Nie bój się. Mhm. Tam, kurwa, nie będę ich szczepiał, bo nie mam takiej potrzeby teraz ich szczepiać.
No.
Ale później przy, przy, przy sprzedaży będzie potrzeba. I już będą uszykowane.
Przy sprzedaży będzie.
A teraz od, ale, a teraz od tej pory nie będzie do ciula one używane.
Tak.
Więc no. Młodszy bardziej mądrzy. Młodszy widać, że mądrzejszy od starego.
Mhm, na pewno. Mhm, na pewno. Oczywiście, że to.
No do... O Boże, jedna będzie używana. Bo zapomniałem o kiszonce. Ale jeszcze mamy...
Żadna nie będzie używana. Ani jedna nie będzie kurwa używana.
Co?
No. Będą te stare używane. Te nowe idą na razie w tę zimę.
To jeszcze razem. Po co mają osobno stać? Miejsce dużo zabierać.
Zrobię. No i tak zrobię.
Chłopie, co ty robisz? No było dobrze poustawiane. Ja pierdzielę, no kuźwa, po co ty to robisz?
Ja sobie tu zrobię porządek, bo ty to jak żeś to poustawiał, to mnie chłopie normalnie trzepie.
No jak poustawiałem?
No.
Normalnie było poukładane.
Zamknij się, bo cię mam dość już.
Ja mam ciebie dość, bo ty jakiś dziwny jesteś.
Zawsze mogę, wiesz, kogo wziąć zamiast ciebie.
Ale było dobrze poukładane.
On się chociaż tak nie awanturuje jak ty.
Bo było dobrze poukładane.
Rób co tam robisz i mi nie trój dupy. Wyciszę się i tyle będę miał.
Robię. Mhm.
No.
Nie zesraj się.
Będzie chociaż spoko. Pojedziesz zaraz do miasta i tyle będziesz miał. Mieszkania u wujka.
Mhm. Mhm.
Piszcie widzowie w komentarzu, czy młody ma wrócić do miasta.
Coś powiedział, ale już cię nie chcę denerwować.
Ty, robimy następny.